Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie dość przewrotny temat, ponieważ będziemy rozmawiali o tym, czy kury, które kupiliśmy w tym samym tygodniu, powiedzmy kupiliśmy 30 czy 40 kurek w 15, 16 albo 17 tygodniu, teoretycznie powinny być w tym samym, czy mogą szybciej się przyzwyczajać do otoczenia, do środowiska, co na to wpływa i tak dalej. Także zapraszam Was do oglądania. I oczywiście tradycyjnie zapraszam do subskrypcji, do zostawiania łapek w górę, ponieważ mnie to motywuje, żeby dalej dla Was nagrywać. Także moi drodzy, pierwsza i taka najważniejsza kwestia oczywiście, którą warto poruszyć, jeżeli chodzi o przyzwyczajenia drobiu, to jest przede wszystkim to, że to tak jak ludzie. Jedni się przyzwyczajają do pewnych rzeczy szybciej, inni wolniej, ale tak czy tak się przyzwyczajają. Także tutaj nawet jeżeli kupicie 30, 40, 50 kurek z jakiejś hodowli, 10, no nieistotne jaka ilość, natomiast kupicie w tym samym tygodniu, tak samo powiedzmy wychowane, tej samej rasy kury, nie chore, tylko wszystkie zdrowe, od tej samej kokoszki, to może się tak zdarzyć, że jedne kury przyzwyczają się szybciej, inne wolniej, ale to nie dlatego, że tamte kury są chore, a te są zdrowe. Po prostu to tak jak ludzie, słuchajcie, jedni się pewnych rzeczy przyzwyczajają wolniej, drudzy szybciej, więc tutaj się totalnie tym, moi drodzy, nie przejmujcie. Jak można sprawić, żeby się te kurki nasze, słuchajcie, szybciej trochę przyzwyczaiły do warunków? No przede wszystkim musimy starać się zapewnić im optymalne warunki, ponieważ tak jak mówiłem ostatnio na nagraniu, do końca nie wiemy, w jakich warunkach były trzymane wcześniej, więc tutaj oprócz tego pokarmu, oprócz wody, musimy zapewnić odpowiednią temperaturę, przynajmniej starać się, oświetlenie w kurniku, nie stresować tego drobiu, odseparować te starsze kurki najlepiej na jakiś czas od tych młodych, ze względu na to, żeby się nie dziobały, nie straszyły jedne drugich, zrobić im oddzielne poidło, karmidło, po prostu, żeby wtedy te optymalne warunki im zapewnić. Nagrywam też ten odcinek, ponieważ często piszecie do mnie, że jesteście zestresowani, denerwujecie się, bo kupiliście kury, one jeszcze nie siadają na grzędę, do gniazd, co się dzieje, nie wychodzą z kurnika, a już powinny, albo kupiliście kury, które już się niosą, a u was jeszcze się nie niosą, a powinny, bo u tamtego hodowcy się niosły, od którego kupiliście. No i o co tutaj chodzi? Więc już śpieszę z odpowiedzią, moi drodzy. Przede wszystkim i najczęściej zdarza się tak dlatego, że kury, tak jak wam wcześniej wspomniałem, muszą się po prostu do warunków przyzwyczaić. Pytacie mnie bardzo często, ile trwa takie przyzwyczajenie. No nie da się, słuchajcie, jednoznacznie stwierdzić. Mniej więcej, jeżeli kura jest dorosła i przypominam, mówię tylko i wyłącznie o kurach, które już niosą jajka u kogoś i wy takie kury kupujecie w cyklu nieśności. Wtedy mniej więcej ta kura potrzebuje 2 do 3 tygodni, będąc u was, jeżeli oczywiście macie warunki zbliżone do tamtych, żeby się przyzwyczaić. Mniej więcej tyle to trwa i po takim czasie już jeżeli ta kura jest zdrowa, słuchajcie, i powinna się nieść, to praktycznie na 100% Powinno to, uważam, takie kurki powinny się nieść. Natomiast co jest jeszcze bardzo ważne i tutaj też myślę, że trzeba ten temat poruszać, jeżeli chodzi, słuchajcie, o jakiekolwiek gniazda, grzędy i tak dalej. Wiadomo, że dużo szybciej przyzwyczajają się kurki, które będą miały starsze towarzystwo. Jeżeli macie już stado starsze i będą kury młode, to one szybciej od nich nabędą cech na zasadzie usiąść na grzędę, czy jajeczka niesiemy do gniazd, a nie gdzieś tam po podwórku, czy gdziekolwiek w kurniku. One szybciej się przyzwyczają. Natomiast jeżeli jest to nasze pierwsze stado, to tutaj też bym nie panikował, tylko starał się stosować do sposobów, które Wam podaję w innych filmach. Przede wszystkim podkładać jakieś piłeczki ping-pongowe, żeby kura siadała do gniazda. Oprócz tego ona po jakimś czasie, bo to jest zmysł, to jest ptak, więc ona sobie poradzi. Po jakimś czasie usiądzie na tą grzędę i będzie tam spała, tylko po prostu wtedy tym kurom trzeba dać więcej czasu, więc w sumie najtrudniej jest, jeżeli mamy pierwszy sort, czyli nasze pierwsze kury, ze względu na to, że wtedy musimy im zapewnić te optymalne warunki, żeby one się też do tego wszystkiego tam przyzwyczaiły. <clears throat> Co jest jeszcze bardzo ważne, moi drodzy, i tutaj też myślę, że powinniśmy o tym pamiętać. Jeżeli kupujecie kurki, słuchajcie, bo to robicie najczęściej, kupujecie kury 14, 15, 16, 17 tydzień, to nie sugerujcie się do końca tym, co mówi wam sprzedawca, handlarz, bo on chce też bardzo często sprzedać, że te kury szybko się przyzwyczają i w wieku 20 tygodni czy 21 tygodni będą wam się niosły. Jak ktokolwiek, kto nie wie, jakie macie warunki, może wam powiedzieć, jak szybko te kury się przyzwyczają. No jeżeli ktoś wam coś takiego mówi, to znaczy, że nie ma totalnie żadnej wiedzy i takich osób w ogóle nie opłaca się słuchać. Natomiast mniej więcej zajmuje to, tak jak przed chwilą powiedziałem, 2-3 tygodnie, zanim te kury się, słuchajcie, przyzwyczają. Tak plus minus, oczywiście, jeżeli są to kury, które mają 15, 16, 17 tydzień, 18 i tak dalej, jeszcze się nie niosą, to średnio możemy założyć, że w 22 tygodniu powinny się nieść. No ale jeżeli je kupiliście i mają 21, a w 22 czy w 23 zaczną się nieść, czy 24, no to musiały się przyzwyczaić do warunków i to też jest całkiem normalne, także o tym też pamiętajcie, więc tutaj przede wszystkim bym nie panikował, natomiast też weźcie poprawkę na to, że bardzo często handlarze, sprzedawcy czy ktokolwiek, no może na fermach jak pojedziecie osobiście kupić, to nie, natomiast jak pójdziecie gdzieś tam na jakiś bazar i zaczniecie kupować kury, to bardzo często ten wiek tego drobiu, słuchajcie, jest albo zawyżany, albo zaniżany. No wiadomo, że teraz każdy patrzy, liczy, powiedzmy, ogląda każdą złotówkę, więc inaczej i dużo drożej będzie go kosztowało utrzymanie kurki, która ma 16 tydzień, zanim zacznie nieść jajko, niż 18 tydzień. Inaczej będzie 12 tydzień, a inaczej będzie 20 tydzień. Także no tutaj o tym, słuchajcie, pamiętamy, żeby Żeby nie dać się oszukać, oczywiście jak wybierać drób, to już mówiłem. Macie mnóstwo odcinków u mnie na kanale, jak nie wiecie gdzie, to napiszcie w komentarzu, ja wam link wyślę. Natomiast tak jak mówię, z tych najważniejszych informacji to właśnie to, co przed chwilą powiedziałem. Pamiętamy o tym, żeby zapewnić optymalne warunki w postaci po pierwsze tego, żeby te kury, słuchajcie, miały dostarczoną wodę, dostarczony pokarm, żeby nie były pod tak zwaną chmurką cały czas, żeby oczywiście miały kurnik. Wydaje się to podstawa, ale wierzcie mi, że nie dla wszystkich. No i tutaj tak naprawdę to pozwoli nam na to, że te kury się dość szybko przyzwyczają. Nie jestem wróżką, nie jestem w stanie wam powiedzieć ile, wiadomo, że im kurka starsza, tym szybciej się powinna przyzwyczajać. Im macie bardziej naturalne warunki albo zbliżone do tych, w których one wcześniej były, tym ona się powinna przyzwyczajać szybciej, ale ile, tego nie wie nikt. Może być to, słuchajcie, 2 tygodnie, może być to 3 tygodnie. Średnio można założyć, że kupując takie kury przyzwyczajają się, czyli podkreślam, nie niosą jajko, tylko się przyzwyczajają. Jeżeli kupicie 16-tygodniowe, myślę, że ten 18-19 tydzień już powinny być przyzwyczajone do warunków. Ale to mówię, to ja podkreślam, że to też nie jest regułą, ale tak mniej więcej te 2-3 tygodnie trzeba im dać, trzeba to założyć. Dlatego też tak ważne, słuchajcie, jest to, co się potwierdza, o czym wam mówię, że jedyny czynnik, który mnie przekonuje do kupowania kur zimą, jest to, że te kury są po prostu tańsze. Natomiast generalnie nie wiemy, w jakich wcześniej te kury były warunkach trzymane. Może się okazać, że kupimy kury, naszych warunków nie wytrzymają i nam padną. Może się okazać, że też kupimy kury chore, bo musicie wiedzieć, że nie wiem dlaczego tak jest w ogóle też do końca, natomiast dużo, słuchajcie, tych chorych, takich nazwijmy to egzemplarzy, sprzedaje się właśnie zimą, ludzie to wystawiają, może dlatego, że niby jest mniejszy popyt wtedy na zakup drobiu, no ale ludzie jakoś to tak wystawiają. Po prostu tak to działa, może chcą się pozbyć właśnie tych wadliwych egzemplarzy i tak sprzedają, mówią, że są niby zdrowe te kury, później ci handlarze gdzieś tam po tych bazarach sprzedają. Także to na tyle, moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!